Przedstawicieli ugrupowań parlamentarnych, pani posłanka Gabriela Lenartowicz, Platforma Obywatelska. Dzień dobry wieczór.
Dzień dobry.
Pan Michał Kopański, wicewojewoda śląski, Polska 2050. Kłaniam się.
Dzień dobry.
Pan Grzegorz Płaczek, poseł Konfederacji.
Dzień dobry.
Pan Paweł Jabłoński, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Kłaniam się.
Dzień dobry, dobry wieczór.
I Mateusz Kubis, Nowa Lewica. Również kłaniam się.
Dzień dobry Państwu.
Wojewodowie już w sobotę przedstawili pierwsze szacunki strat na terenach, które dotknęła powódź. W najbardziej poszkodowanym województwie dolnośląskim te szacunki mówiły w sobotę o prawie 4 miliardach złotych. Wiem, że teraz jest tego już trochę więcej. Panie wojewodo, zacznę od pana, bo to będą informacje, mam nadzieję, z pierwszej ręki. Jak te straty przedstawiają się w województwie śląskim?
Panie redaktorze, to oczywiście są kwoty nieporównywalnie mniejsze, jeśli chodzi o straty w województwie śląskim w stosunku do tego, co przedstawili państwo wojewodowie z Opolszczyzny czy z Dolnego Śląska. Tam odpowiednio w województwie opolskim straty są liczone już na około 3 miliardy złotych, w Dolnośląskim na około 5, pewnie będą wyższe. W naszym województwie to będą straty liczone w dziesiątkach milionów złotych, natomiast tutaj mówimy tylko o stratach w infrastrukturze komunalnej, w infrastrukturze hydrologicznej. Nie mówimy tutaj o stratach osób indywidualnych, ich uszkodzeniach budynków, czy tam tych stratach związanych z zalaniami prywatnego mienia, tylko o stratach w mieniu komunalnym. No, województwo śląskie w całym tym nieszczęściu zostało potraktowane w sposób, powiedziałbym, przez naturę taki trochę ulgowy, powiedziałbym. Mamy to szczęście, że mamy i ten zbiornik w Raciborzu wybudowany i główny ten nawał opadowy był jednak w tych województwach opolskim i dolnośląskim, więc no, te straty są mniejsze, ale również są bardzo znaczące i bez jakiejś interwencji centralnej państwa, ani samorządy, takie jak Czechowice-Dziedzice, to się z tym pewnie nie uporają i mam nadzieję, wierzę w to głęboko, że taka ustawa pomagająca w likwidacji skutków tej powodzi bardzo szybko zostanie uchwalona.
Panie pośle, poseł Paweł Jabłoński, Prawo i Sprawiedliwość. Jutro rząd ma przyjąć taką ustawę, która będzie umożliwiać odbudowę terenów popowodziowych, tych terenów poszkodowanych przez wielką wodę. Jako opozycja, jak zachowacie się, gdy ta ustawa trafi do Sejmu?
Zobaczymy, co będzie dokładnie w jej treści. Liczymy na to, że ta pomoc będzie realna. My jako opozycja również przedstawiliśmy propozycje, które naszym zdaniem powinny się w tych pakietach pomocowych znaleźć. Te wyjściowe propozycje rządu są naszym zdaniem trochę zbyt mało ambitne, dlatego że to jest sytuacja absolutnie nadzwyczajna, sytuacja ekstremalna, co gorsza sytuacja, której Można było w pewnym stopniu uniknąć. To dlaczego tak się stało, to będzie jeszcze na to czas to wyjaśniać. Natomiast trzeba w tej chwili skupić się na pomocy ludziom i to musi być pomoc realna, nie jakieś opowieści o pożyczkach, z których na szczęście, jak słyszę, ministerstwo się już wycofało. Kasy fiskalne to też oczywiście jest na pewno przydatne na jakimś etapie, ale kluczowe jest wsparcie. Proponujemy między innymi, żeby zachęcić też ludzi do wpłat darowizn, propozycja odliczenia do 200% wartości darowizny. To są mechanizmy wypróbowane, sprawdzone choćby w czasie pandemii, czy w czasie pomocy, gdy Ukraina została zaatakowana przez Rosję. Są mechanizmy, które były stosowane przez polskie państwo w tych nadzwyczajnych sytuacjach. Potrzebne są działania nadzwyczajne i jeśli te propozycje rządu będą odpowiednio ambitne, z pewnością będziemy je popierali. Bardzo zachęcamy do tego, żeby tutaj się nie zatrzymywać w pół kroku.
Ale jednocześnie będziecie przedstawiać swoje propozycje do tej ustawy, która będzie.
Jeżeli te propozycje okażą się niewystarczające, a z tych wstępnych sygnałów wynika, że tam będzie można no, przynajmniej trochę je rozszerzyć. Liczymy tutaj na konstruktywną współpracę. Mamy Sejm właśnie po to, żeby się tym zajmować. W ogóle mam nadzieję, że ten porządek obrad Sejmu zostanie zmieniony, bo ten, który dostaliśmy jako posłowie pod koniec ubiegłego tygodnia, praktycznie w ogóle nie zawierał odniesienia do powodzi. Tam były takie pomysły jak to, żeby zacząć posiedzenie w środę, jeśli dobrze pamiętam, od nowelizacji ustawy o transporcie drogowym. To są oczywiście ważne kwestie, tylko że dzisiaj mamy taką sytuację. My się domagaliśmy zresztą zwołania nadzwyczajnego posiedzenia Sejmu. Szkoda, że to się nie wydarzyło. Byliśmy gotowi do tej pracy już w ubiegłym tygodniu. Natomiast od jutra, jutro już pierwsze posiedzenie komisji, od środy posiedzenie Sejmu. Mam nadzieję, że będziemy tutaj wszystkie siły polityczne ramię w ramię współpracować, bo trzeba ludziom pomóc, trzeba te skutki tego kataklizmu zrekompensować. Na szczęście województwo śląskie zostało troszkę mniej dotknięte, ale województwo opolskie, województwo dolnośląskie jest naprawdę w bardzo ciężkiej sytuacji.
Poseł Grzegorz Płaczek, Konfederacja. Panie pośle, jak wy się zachowacie w czasie dyskusji nad tą ustawą i potem głosowania?
Tak, żeby zrozumieć, jak pomóc, to musimy na początku rzeczywiście oszacować te potrzeby. Ja skorzystam z tego, że jestem dzisiaj na antenie i chciałbym, korzystając z przychylności pana redaktora, sprostować pewien fake news, który się pojawia, już niestety idzie on coraz szerzej, a propos ilości osób, które zginęły w powodzi, dlatego że jedna z głównych stacji telewizyjnych kilka dni temu podała informację, że kilkaset osób nie żyje. Ja dzisiaj bez...
Która stacja, panie pośle?
No dobrze, Polsat, niech to popłynie dalej. W związku z tym dzisiaj rozmawiałem z panią rzecznik Komendy Głównej Policji, chcąc zweryfikować tę informację, więc informuję opinię publiczną, że na dzisiaj, na godzinę 17 w Polsce 7 osób jest uznanych jako osoby, które zginęły być może w wyniku powodzi, dlatego że jeżeli mówimy o jakiejś osobie, która została znaleziona twarzą do ziemi, nie wiadomo, czy ona umarła wcześniej na zawał, czy jest rzeczywiście czy zginęła w powodzi i jedna osoba, oficjalnie jedna jest poszukiwana.
Przejdźmy do meritum, do mojego pytania.
Więc tutaj chciałem jakby uspokoić opinię publiczną. Jeśli chodzi z kolei o projekt ustawy, no musimy zobaczyć, jaki jest ten projekt ustawy. Wiemy już na tym etapie teraz, że pojawiają się wrzutki takie typowe, chcące uspokoić również opinię publiczną, że jakoby osoby, które są poszkodowane przez powódź, miały otrzymać najpierw 2000 zł, a potem kolejne 8000 zł. Nie mówiąc oczywiście o tej pomocy, kiedy ktoś może na swój dom, na odbudowanie domu otrzymać 200 tysięcy złotych. Dzisiaj rozmawiałem z trzema wójtami gmin na Śląsku. Jest pewien problem już na tym etapie, a mówię to o tym nie dlatego, żeby strzelać w opozycję, tylko żeby zwrócić uwagę nas, parlamentarzystów, że musimy na takie rzeczy po prostu zwyczajnie uważać, że te 8 tysięcy złotych, które Polacy usłyszeli, że będą dawane tym ludziom, a gminy, samorządy nie wiedzą, czy mają wypłacać, czy nie, dlatego że nie jest jasno sprecyzowane, czy dom zalany w całości to jest już ten dom, który powinien mieć 8 tysięcy, a co jeżeli tylko pół piętra zostało zalane, a co jeżeli tylko została zalana piwnica. I to są takie malutkie kwiatki, które oby nie spowodowały, że ludzie się szybko zawiodą na tym, że państwo przyszło z pomocą. I oczywiście kibicuję, no bo myślę, że chyba każdy parlamentarzysta jest za tym, żeby pomagać naszym obywatelom i zrobimy wszystko, nie tylko myślę, że w Konfederacji, ale chyba cała klasa polityczna, żeby ludziom jak najszybciej pomóc, bo ci ludzie po prostu zwyczajnie potrzebują pomocy.
Pani poseł, pan wojewoda jeszcze ad vocem.
Tak, nie, ja poproszę pana posła, żeby mi po zakończeniu audycji dał kontakt ewentualnie do tych samorządowców, bo to jest sprawa na tyle poważna, że to trzeba od razu wyjaśnić, bo ja chcę powiedzieć tutaj uczciwie, że Urząd Wojewódzki staramy się stanąć na wysokości zadania tak, aby każdy poszkodowany nie został bez należnych mu pieniędzy gwarantowanych, tej pomocy gwarantowanej przez państwo.
Z przyjemnością.
Jeśli są jakiekolwiek problemy i trudności, to proszę naprawdę wszystkich samorządowców, apeluję bez względu na światopogląd o to, żeby się zwracać do Urzędu Wojewódzkiego i nikt nie zostanie odesłany z kwitkiem, każdy otrzyma pomoc od nas.
Pani poseł, w środę będzie na tym posiedzeniu Sejmu ta ustawa już gotowa, jak pani myśli?
Ja może...
Sądzę, że będzie kierowana, ale ja też chcę kontynuować ten wątek, bo to, o czym pan poseł Płaczek mówił, o wątpliwościach właśnie w sprawie tych zasiłków, to są zasiłki doraźne, które mają pomóc na najbliższe, bieżące potrzeby. I naprawdę urzędnicy, zwłaszcza w samorządzie, no nie mogą jakby uciekać od odpowiedzialności oceny tej sytuacji. Ona jest dystrybuowana zgodnie z przepisami o pomocy społecznej i po prostu trzeba taki drobny, drobny, bo w zasadzie wygląda w tych małych miejscowościach ten urzędnik zna sytuację tych poszczególnych osób, wie dokładnie, na ile ta pomoc, czy ona jest minimalna, czyli te 2000, czy ona wymaga większego wsparcia, bo ktoś się musiał przeprowadzić na ten czas do sprzątania tego obiektu do innego domu. Jest inna kwestia odbudowy. Więc po prostu to jest często tak, że Że jest taki protokół niemożności. To jest taka bardzo niedobra cecha czasami urzędników, która jakby opóźnia te kwestie. I tu apel, żeby podchodzić z pełną odpowiedzialnością do swoich współmieszkańców. Druga kwestia to ja niezwykle się cieszę z wypowiedzi posła Jabłońskiego, że teraz będziemy konstruktywnie współpracować, bo w momencie, kiedy cała Polska żyła tak naprawdę tym, co się dzieje, zwłaszcza na południu Polski, w górnym biegu Odry, zwłaszcza jej dopływów, w tym czasie mieliśmy manifestację jadu i nienawiści w Warszawie. Mam nadzieję, że te słowa pana posła Jabłońskiego są wyrazem refleksji i wsparcia dla współpracy w tym zakresie.
Ja tylko
Sądzę, że tak?
Do tych kłamstw też będę musiał oczywiście odnieść, ale to za chwilę.
wejdę pani w słowo i zacytuję pana posła Błaszczaka. Polską rządzą amatorzy, Polską rządzą dyletanci. Tego pan nie będzie musiał prostować, panie pośle.
Nie, niestety te słowa są prawdziwe, bo oceniają tą rzeczywistość, która wygląda fatalnie z punktu widzenia tego, jak nasze państwo zostało przygotowane na powódź.
Ale ja bym chciała
Te wydarzenia z dni bezpośrednio poprzedzających uderzenie fali powodziowej będą musiały być wyjaśnione.
I tu
Teraz trzeba się skupić na pomocy, ale rozliczenia też przyjdą.
pani poseł.
Mam nadzieję i jestem pewna, że rozliczenia też przyjdą, zwłaszcza zaniedbań 8 lat rządów PiS-u w tym zakresie. Ale w tej chwili powinniśmy się naprawdę skupić na i krótkookresowych, i takich perspektywicznych działaniach profilaktycznych i przede wszystkim na konstruktywnej współpracy, a nie sianiu nienawiści i fake newsów.
Wyłącznie prawda, pani poseł.
Jeśli chodzi
Wyłącznie fakt. Prawda to nie nienawiść.
Panie pośle, panie redaktorze, bym prosił pana o niewchodzenie sobie słowo. Ja naprawdę apeluję za pana apelem, że niech się pan skupi na propozycjach, a nie na atakowaniu.
Pani poseł. Pani poseł.
Ja chcę powiedzieć
Bez ad personam.
Strasznie nerwowo, ale rozumiem.
Panie pośle.
o tej propozycji regulacyjnej w sprawie pomocy. Głównie chodzi o to, żeby uprościć i uporządkować te wszystkie zagadnienia, które się wiążą z pomocą też i doraźną, ale i też dalekosiężną, z zagregowaniem środków pomocowych na odbudowę, na tę odbudowę plus w lepszym stanie i do tego potrzebne są odpowiednie regulacje, tym bardziej, że jednocześnie rząd przyspieszył pracę nad ustawą o obronie cywilnej, bo ustawa o obronie ojczyzny Przez przypadek w 2022 roku wyłączyła w ogóle cały system zarządzania obroną cywilną. To jest niezbędne i konieczne do systemowego i efektywnego dystrybuowania pomocy, żeby ona nie trafiała do handlarzy bronią na przykład i tego typu kwestii, tylko rzeczywiście do tych poszkodowanych.
Pani poseł. Pan Mateusz Kubis teraz.
Taka jest idea.
Znaczy, do czego mógłbym się odnieść? <laughs> Może do tej sytuacji, kiedy tutaj wszyscy nadal jednak politycznie żyjemy walką między sobą, no to jest troszkę słabe. Jest moment na to, żeby się jednak wyłączyć od tych politycznych przepychanek i ocenianie, że teraz kto inny rządzi, to jest w 100% odpowiedzialny. No nie, bo rząd przejął państwo po 8 latach kogoś. Tak samo też no, nikt nie jest idealny i ta pomoc nie jest perfekcyjna, to też trzeba sobie powiedzieć jasno, ale dysponujemy, rząd dysponuje tym, co przejął po poprzednikach, więc inna kwestia, że my mamy jako kraj wiele lat zaniedbań i takiej trochę właśnie niemożności i sprawczości i komunikacji między sobą, między instytucjami, bo na przykład, żeby pochwalić z drugiej strony, okazuje się, że w tej sytuacji WOT, który został stworzony z zapisu, działa świetnie, tylko że musiał być pozbawiony tej głowy, która próbowała z tej jednostki zrobić pretorian Antoniego Macierewicza. Teraz okazuje się, że jeżeli nie ma ideologicznego przywództwa w tej organizacji, to WOT fajnie działa w sytuacjach zagrożenia.
Panie wojewodo, chciał pan zabrać głos jeszcze?
Tak, ja jeszcze chciałem słowo komentarza w zakresie tych odszkodowań. Pierwszą gminą w ogóle w naszym kraju, która uporała się z takim wstępnym zapotrzebowaniem mieszkańców na te zasiłki, te takie błyskawiczne zasiłki powodziowe, to były Czechowice-Dziedzice. I czas realizacji wniosku, który wpłynął do nas z gminy Czechowice-Dziedzice do Urzędu Wojewódzkiego, to w ciągu godziny wniosek był rozpatrzony i pieniądze przekazane do Urzędu Miasta w Czechowicach, który ma ten pomoc społeczną tam w Czechowicach ma, to było w zeszłym tygodniu w czwartek, więc zakładam, że te zasiłki już dla tych ludzi tam są wypłacone. Zresztą jutro sam przedzwonię do burmistrza, żeby się zorientować, jak wygląda sytuacja. Ja chcę powiedzieć, że ja jestem akurat w tej komfortowej sytuacji, że zanim zacząłem swoją przygodę z życiem publicznym, to pracowałem w likwidacji szkód majątkowych w towarzystwie ubezpieczeniowym, więc mam jakieś takie pojęcie, jak wygląda profesjonalna wycena tego typu szkód i to nigdy niestety nie jest proces na tyle błyskawiczny, żeby się to dało zamknąć w ciągu jednego, dwóch dni, szczególnie jeśli chodzi o takie wysokie wyceny odszkodowań za tam odbudowę jakiegoś budynku. To jest oczywiście też problem taki, że brakuje oczywiście na tych terenach powodziowych rzeczoznawców, którzy to mogą szybko i sprawnie jakoś wyliczyć, więc
Choć towarzystwa ubezpieczeniowe zapowiedziały i pewnie tak.
bo relokują z innych części kraju pewnie, taka jest standardowa praktyka w towarzystwach ubezpieczeniowych, więc w tym miejscu taki kolejny mój może apel, że Do państwa, do naszych słuchaczy, że zawsze też zawsze warto zadbać o indywidualną polisę ubezpieczeniową na dom, to naprawdę jest też warte, aby też mieć takie podwójne ubezpieczenie. Z jednej strony państwo nas ubezpiecza i państwo nigdy nas nie zostawi, natomiast z drugiej strony zawsze musimy mieć, warto mieć tą swoją jeszcze też taką polisę ubezpieczeniową, bo to zawsze jest w sytuacji kryzysowej dla nas też jakiś bonus.
To teraz o odbudowie, bo w południe oficjalnie ruszyła operacja Feniks. Ta operacja ma pomóc samorządom w odbudowie zniszczonych przez powódź terenów. Generał Wojciech Kukuła mówił, że żołnierze są teraz zaangażowani w dwóch obszarach: to sprzątanie zalanych miejscowości oraz umacnianie wałów przeciwpowodziowych. Panie pośle, poseł Paweł Jabłoński, pan Mateusz Kubis z Lewicy mówił, że WOT w tej sytuacji się sprawdził. Wojsko też się sprawdza. Ja dziś rano byłem w pułku chemicznym w Tarnowskich Górach. Żołnierze wyjechali po to, żeby uzdatniać wodę, żeby ci ludzie, którzy tam zostali, którzy tam są na tych terenach, mieli jak żyć.
Wielki szacunek do wszystkich polskich żołnierzy, funkcjonariuszy, strażaków, do dziesiątek tysięcy ludzi, którzy się w to zaangażowali, także osób cywilnych, którzy po prostu pomagali swoim sąsiadom, a często jechali w ogóle z drugiego końca Polski. Naprawdę wielka mobilizacja, ogromny szacunek dla tych ludzi, którzy naprawdę tam walczą, często ryzykując życie. Natomiast nie można słuchać takich opowieści spokojnie o tym, jak to WOT kiedyś się nie sprawdzał, zapisu był zły, a teraz już jest dobry, bo się zmienił szef resortu obrony. No szanowny panie radny, naprawdę szanujmy się. To są żołnierze, to są żołnierze polskiego państwa. Czy rządzi PiS, czy rządzi Lewica, czy rządzi Platforma. Oni służą polskiemu państwu. Jak pan opowiada o jakichś pretorianach, Macierewicza, to są żołnierze, którzy bronią od lat, od kiedy zostali powołani,
Szczególnie salutując panu Misiewiczowi.
Panie Mateuszu.
bronią Polski, bronią polskich granic, nawet kiedy posłowie, między innymi Lewicy, starają się w tym im przeszkodzić. Niestety były takie sytuacje, widzieliśmy to. To są ludzie, którzy państwu służą. I mamy do nich wielki szacunek, wielką wdzięczność, co nie zwalnia nas oczywiście z tego, że trzeba zadawać pytania o to, jak funkcjonuje kierownictwo tego państwa, jak funkcjonuje rząd, jak funkcjonują zespoły zarządzania kryzysowego. Ja słyszę, pan wojewoda nawiązuje tutaj do słynnej wypowiedzi Włodzimierza Cimoszewicza, że trzeba się było ubezpieczyć. Oczywiście warto to robić, zwłaszcza w sytuacji, kiedy państwo dezinformuje ludzi i mówi, tak jak premier Tusk w piątek 13 powiedział, że prognozy nie są przesadnie alarmujące. Oczywiście ja jestem w stanie sobie wyobrazić, że ktoś chce uspokoić sytuację, ale naprawdę mając raporty z Unii Europejskiej od wtorku, mając raporty z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej od środy, trzeci stopień zagrożenia, najwyższy stopień, zagrożenie dla życia i zdrowia ludzi.
Wysłanie w takim momencie tego komunikatu, że sytuacja nie jest taka zła, bo do tego się to de facto sprowadzało, to spowodowało, że ludzie, zwłaszcza w Głuchołazach, w Kotlinie Kłodzkiej, podjęli pewne decyzje, decyzje o zaniechaniu pewnych działań przygotowawczych, obronnych, dlatego że premier ich do tego zniechęcił, po prostu.
Ja wejdę panu w słowo, panie pośle.
Takie są konsekwencje.
Wejdę.
Niestety trzeba stawić temu czoła. Jeśli ja dzisiaj czytam, że po powodzi spadną głowy, bo premier będzie rozliczał, to skoro wszystko tak rzekomo świetnie działa, to kogo będzie rozliczał? No niestety, te pytania będziemy musieli zadać. Ja się bardzo dziwię, że pani poseł zaczęła od takiego strasznego ataku, bo naprawdę chcemy merytorycznie współpracować.
Na razie, panie pośle, do odbudowy.
Słyszymy, właśnie słyszymy z pana ust.
Natomiast pani poseł, kwestia działań na przykład pani poseł przeciwko retencji, przeciwko zbiornikowi Kotlarnia, to także będzie musiało zostać rozliczone i gwarantuję państwu, że zostanie. My tych spraw nie zostawimy, będziemy pytania o to zadawali, bo taka jest rola opozycji. Wspierać konstruktywnie, ale również kontrolować, bo jakbyśmy byli bez kontroli, to byśmy zostali z takimi propozycjami jak te słynne pożyczki z Ministerstwa Środowiska. Dzięki temu, że to skrytykowaliśmy, to się rząd z tego wycofał.
Poseł Grzegorz Płaczek, program nazywa się Odnowa, Odbudowa Plus. Ten program zakłada, że jak to wszystko się skończy, jak to wszystko zostanie posprzątane, to to, co powstanie na gruzach tych miejsc, no bo nazwijmy to po imieniu, w niektórych miejscowościach zostały gruzy, będzie jeszcze lepsze. Wierzy pan, że to się uda?
Chciałbym, żeby się udało. Ja w związku z tym wykonałem jako poseł zadanie domowe i mamy świadomość, że to, żeby udało się odbudować południe Polski, to musi się w to zaangażować służba nie tylko na Dolnym Śląsku, w Opolu czy na Śląsku, tylko to muszą być jednostki również Straży Pożarnej, chociażby teraz z całego kraju, więc kilka dni temu byłem w Rzeszowie na spotkaniu z wojewódzkim komendantem Straży Pożarnej, żeby upewnić się jako poseł, że województwa, które są nie tak aż bardzo oddalone od naszego województwa, rzeczywiście dysponują środkami i usłyszałem informację, która również niech wybrzmi na antenie, że tak, rzeczywiście Straż Pożarna jest przygotowana do tego. Natomiast z jednej strony jest oczywiście chęć pomocy, ale z drugiej strony również to, co się dzieje w przestrzeni publicznej. Szanowna pani poseł, ja rozumiem narrację państwa, bo się do niej już przyzwyczaiłem w ostatnich miesiącach, że państwo wszystko zrzucacie na Prawo i Sprawiedliwość, bo tak najprościej. Natomiast my nie możemy jako posłowie opozycji przechodzić obojętnie wobec chociażby takich informacji, że w czasie, kiedy premier Czech ogłasza, że idzie wielka woda i powódź stulecia, w tym samym dniu, dokładnie w tym samym dniu, premier naszego kraju informuje opinię publiczną, że nic się nie dzieje. To pierwsza rzecz. Druga rzecz, również nie możemy, i myślę, że to pani również reprezentując Koalicję Obywatelską, nie możemy przechodzić obojętnie wobec tego, że burmistrz Nysy informuje opinię publiczną, że mogło dojść do mniejszych zniszczeń, gdyby Wody Polskie robiły zrzuty nie 1000 metrów sześciennych na sekundę, tylko 600, dlatego że w Nysie nie mieli możliwości, czyli tam były helikoptery, nie mieli możliwości naprawić Zniszczonych wałów. I decyzje były podejmowane nie 8 lat temu, tylko decyzje były podejmowane w ostatnich dniach, więc zgodzę się, absolutnie się zgadzam z panią poseł, że czym innym jest rozliczenie być może pewnych nieprawidłowości, które miały miejsce w ostatnim czasie, ale również nie zapominajmy, że to, w jaki sposób akcja ratownicza obecnie jest realizowana, to jest efekt również decyzji osób tu i teraz.
Pani poseł?
Ja bym się chciała po kolei odnieść.
Ale krótko, krótko, bo mamy jeszcze tylko 7 minut.
Tak się składa. Proszę, jeśli było ad personam do mnie skierowane, żebym mogła jednak odpowiedzieć, zwłaszcza że chodzi o sprostowanie kłamstw, a na to byłoby za mało czasu.
Jasne, proszę.
Po pierwsze, jeśli chodzi o informacje o tym, jakie szykują się prognozy, to każdy z nas jest RCB dostał na komórkę. Ja je dostałam będąc w Sejmie 11 już, miałam inne plany, momentalnie skontaktowałam się, mąż i gmina Krzanowice już reagowała, szykowała worki z piaskiem. Nikt nie widział problemów z dostępem do informacji. To jest druga rzecz. Druga manipulacja to to, że premier wcale nie powiedział, że nic się nie dzieje, bo trzeba by w całości tę wypowiedź.
Widziałem tą konferencję, oczywiście, że powiedział.
Ale proszę zacytować całe zdanie. Także, że prognozy nie są przesadnie alarmistyczne, ale wyciągniemy,
Prognozy nie są przesadnie alarmujące. Nie ma powodów do paniki.
ale wyciągniemy wnioski z poprzednich lat i będziemy dmuchać na zimę, wykażemy się szczególną ostrożnością. I to jest cała wypowiedź.
Ale nie do końca, bo pan premier jeszcze mówił o tym, że
I niech nie.
Natomiast administracja terenowa była przygotowana.
możliwe są zalania i powodzie błyskawiczne.
Administracja terenowa zrobiła w tym zakresie to, co powinno do niej należeć.
Polityka polityką, ale praktyka przygotowania była w porządku.
No to powiedzcie to państwo ludziom w Kłodzku, w Lądku Zdroju, bo
Ależ oczywiście i proszę nie przerywać, bo ja rozumiem, że to jest dla pana niewygodne i pan ma taki zwyczaj. Chciałam się odnieść do posła,
obawiam się, że to jest dla państwa niewygodne.
do pana posła, jeśli chodzi o przygotowanie Wód Polskich. No, ja w imieniu Klubu Obywatelskiego, Koalicji Obywatelskiej protestowałam przeciwko takiej konstrukcji tego molocha, który ja nazywałam bagno polskie, nie Wody Polskie, bo ta konstrukcja tego, pomijam kompetencje poszczególnych osób, ta konstrukcja tego molocha, jej efekt jest w tej chwili, że my mamy kompletny brak korelacji systemowej, ustrojowej korelacji między w ramach polityki wodnej i rozproszone kompetencje. Wody Polskie na przykład zostały podporządkowane pod Ministerstwo Infrastruktury, a kompetencje nadzorcze w zasadzie gospodarki wodnej ma Ministerstwo Środowiska i Klimatu na przykład.
Pani poseł, 5 minut zostało, jeszcze dwie osoby chciały zabrać głos.
Pomijam wszystkie inne kwestie. I jeszcze jedna rzecz odnosząca się do nakładów na wyposażenie, na działania. Otóż w 2021 roku przeznaczono na modernizację w tym czasie, kiedy mieliśmy zagrożenie granicy, przeznaczono na modernizację W ramach ustawy modernizacyjnej Straży Pożarnej mniej niż na służbę więzienną. I to jest miara pochylenia się nad koniecznością ochrony granic. Nie mówiąc już o tym, że w tym czasie, kiedy mówimy o szacunku dla munduru, nasi funkcjonariusze i żołnierze bronili przed łukaszenkowską i putinowską nawałą imigrantów granic.
Pani poseł, kropka.
Wtedy między innymi poseł resort spraw zagranicznych,
To wy mówiliście państwo, że to są biedni ludzie, którzy szukają
Drodzy państwo,
w którym pan pracował, handlował
swojego miejsca na ziemi, pani poseł.
drodzy państwo,
366 tysiącami nielegalnych wiz.
Pani poseł,
panie pośle,
króciutko.
Tyle o szacunku.
nie mamy czasu.
Ja rozumiem, ale do tego się będę też musiał odnieść, chociaż chwilowo.
Mamy 3 minuty do końca audycji. Pan wojewoda.
Pan wojewoda.
Jedno zdanie i koniec. Po jednym.
Szanowni Państwo, ja tak w pewnym sensie mam ten komfort, że mogę jako osoba nie będąca posłem taką szerszą perspektywę na to wszystko trochę może rzucić, że ta sytuacja pokazuje nam po raz kolejny, jak ważna jest ciągłość inwestycyjna bez względu na czas trwania kadencji, bez względu na to, która opcja jest aktualnie u władzy, że jak ktoś programuje jakąś inwestycję w tej infrastrukturze hydrologicznej, te inwestycje to są procesy wieloletnie. To trzeba kontynuować, na to trzeba co roku przeznaczać odpowiednie środki na konserwowanie tych wałów, na budowę tych nowych zbiorników retencyjnych. Teraz mam
No właśnie jeden został zablokowany teraz. Dzięki pani poseł także, zbiornik Kotlarnia.
Pan kłamie, pan po prostu kłamie.
Panie pośle, bardzo proszę nie...
Ale
Wody Polskie wstrzymały, a pani się...
Drodzy państwo, drodzy pani poseł,
pomijam, że pan nie czyta ustaw, na które się pan powołuje, to jeszcze pan kłamie. I to publicznie.
Wody Polskie wstrzymały tę inwestycję, a pani się chwaliła, że pani działa przeciwko temu zbiornikowi.
pani poseł, panie pośle,
nadzieję, że teraz dostaniemy jakieś, państwo parlamentarzyści też w głównej mierze
Było inaczej? Oczywiście, że było tak.
panie pośle.
dostaniecie jakieś, pracownicy ministerstwa stosownego dostaną jakieś ekspertyzy fachowców z zakresu hydrologii, co zrobić, aby minimalizować skutki następnych takich zjawisk, które no, pewnie będą występowały coraz częściej. No i bez jakiegoś konsensusu politycznego mam wrażenie, że te pieniądze co roku w budżecie się nie będą znajdować, nad czym bardzo ubolewam.
Mateusz Kubis na sam koniec.
I to właśnie ważna kwestia, że my musimy chyba skupić się teraz, właśnie słowo odbudowa to trochę złe słowo, bo odbudowa to przywrócenie do stanu poprzedniego. My musimy, tak, my musimy pomyśleć teraz, jak zaadaptować się do tej sytuacji, którą mamy.
Odbudowa plus jest, czyli ma być lepiej.
Czyli ten niż, który się, jak prześledzimy historię do średniowiecza, w Kotlinie Kłodzkiej pojawiał raz na 150 lat, teraz się pojawia raz na 15 lat i zalewa Kotlinę Kłodzką i powoduje w ogóle tego typu opady w Europie Centralnej. My musimy teraz tą infrastrukturę przygotować na to, co się dzieje częściej.
Ale sam pan wie, że to nie jest kwestia miesiąca, roku.
Nie, to są lata i to też jest cienki temat.
Zbiornik w Raciborzu 8 lat.
Ja mam doświadczenia, bo w tej powodzi w 97 roku pracowałam w sztabie powodziowym, a potem byłam doradcą Banku Światowego i w programie unijnym PHARE
Nawet dłużej.
To sama pani wie, że to nie jest tak łatwo.
Odbudowa, więc dokładnie wiem, jak ten proces powinien
Natomiast jeszcze
Pan Mateusz jeszcze.
przebiegać.
zgadzam się z panią poseł, kwestia właśnie Wód Polskich, Molocha. PiS generalnie centralizowało władzę i teraz musimy troszkę z tej centralizacji państwa polskiego zejść, bo z Warszawy czasami trudno zauważyć dziurę w drodze w Raciborzu czy w Rybniku.
A z Katowic prościej. Dziś to wszystko, bo czas naszej audycji się kończy. Gabriela Lenartowicz, Platforma Obywatelska, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Michał Kopański, Polska 2050, wicewojewoda śląski, dziękuję bardzo.
Miłego dnia.
Mateusz Kubis, Nowa Lewica, dziękuję bardzo. Poseł Grzegorz Płaczek, Konfederacja, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
I poseł Paweł Jabłoński, Prawo i Sprawiedliwość, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dobrego wieczoru.
Spotykamy się w takim albo podobnym składzie za tydzień. Zapraszam.
Radio Katowice.